Wydawnictwo Dobry Owoc zaprasza do wysłuchania zbioru wykładów pod tytułem Prawda Cię wyzwoli, autorstwa Johna Osteena. Czyta Wojtek Masiak. Prawda Cię wyzwoli. Kiedy będziesz zgłębiał myśli zawarte w tej książeczce, medytuj nad prawdami biblijnymi. Uznaj Jezusa za Pana Twego życia. Sprzeciw się diabłu, a on ucieknie od ciebie. List świętego Jakuba, czwarty rozdział, siódmy werset. Przykry jest widok człowieka stworzonego do życia we wspólnocie z Bogiem, który znajduje się pod panowaniem szatana, jest zniewalany i zastraszany przez siły demoniczne. Kiedy chodziłem do szkoły podstawowej w wiosce, gdzie mieszkali moi rodzice, jednego z chłopców z wyższych klas nazywaliśmy terrorystą. Pozwól, że krótko opowiem ci pewną historię o nim. Temu chłopakowi sprawiało największą radość, gdy mógł komuś dokuczyć. Zazwyczaj wybierał sobie ofiary spośród słabszych od siebie, zastraszał je, bił i dręczył, jak tylko mógł. Naprawdę go to cieszyło. Był ogólnie znany jako ten, przed którym wszyscy wokół drżeli. Pewnego dnia mały, silny chłopak zobaczył, że terrorysta pisał coś na kartce papieru. Ten mały miał tak wielką odwagę, że walczyłby nawet z wściekłym psem. Podszedł więc do terrorysty i zapytał, co robisz? Ten z całą nonszalancją i tupetem odpowiedział, spisuję wszystkich tych, którym mogę wlać. Spisałem już tych, z którymi daję sobie radę tutaj w szkole. Wtedy mały siłacz pomyślał, że może i jego nazwisko jest tam zapisane. Podszedł odważnie i wyrwał papier z rąk terrorysty, mówiąc, pokaż mi tę listę. Przeglądając ją, zobaczył również swoje nazwisko. Pełen gniewu spojrzał na niego i powiedział, co, mnie też tu wpisałeś? Ty chcesz mi dać radę? Terrorysta zbladł, usłyszawszy śmiałe słowa małego chłopca i pełen strachu odpowiedział łagodnym tonem, dobrze, wykreślę cię. Czy wiesz, że podobnie szatan chodzi wokół nas, nad którymi ma przewagę? On dobrze wie, którzy spośród nich ignorują swoją pozycję i prawa, jakie mają w Panu Jezusie Chrystusie i takich właśnie wybiera, umieszczając ich na swej liście. Dlatego musimy odważnie powiedzieć szatanowi, widzę, że moje imię znajduje się na twojej liście, ale mnie nie pokonasz. Jestem obmyty krwią Jezusa Chrystusa. Jestem nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. Przewyższam cię mocą, szatanie. W imieniu Jezusa Chrystusa mogę wypędzać demony. Jestem zwycięzcą. Czy wiesz, co wtedy zrobi szatan? Podobnie jak terrorysta, zblednie, zadrży i powie, w takim razie wymażę z mojej listy twoje imię. Alleluja! Powinniśmy zmusić szatana do wykreślenia z jego spisu naszych imion. Szatan wystarczająco długo terroryzował Boże dzieci. Zadręczał i nękał je tylko dlatego, że nie znały swoich praw i przywilejów w Chrystusie Jezusie.
Dni twoich klęsk i załamań już się skończyły. Moc przychodzi bowiem wraz z poznaniem. Gdy tylko dowiesz się o istnieniu ponadnaturalnej mocy Bożej, będziesz mógł osiągnąć zwycięstwo nad szatanem w każdej dziedzinie twego życia. Żyjemy w dniach ostatecznych. Uwolnione zostały niezliczone legiony demonicznych mocy. Władają dziećmi, mężami i żonami. Coraz więcej rozbitych domów, ciągle atakowani są duchowni, a wielu z nich nawet upadło. Właśnie teraz nadszedł czas, kiedy szczególnie musimy modlić się o duszpasterzy, o ciało Chrystusa. Potrzebujemy wzajemnej miłości. Duch mówi wyraźnie, że w ostatecznych czasach niektórzy odstąpią od wiary, przystąpią do duchów zwodniczych i będą słuchać nauk szatańskich. Pierwszy list do Tymoteusza, czwarty rozdział, pierwszy werset. Zwodnicze duchy wypatrują swoje ofiary. Rodzi się wiele błędnych doktryn. Biblia mówi nam w Ewangelii Jana, ósmym rozdziale, trzydziestym drugim wersecie, poznacie prawdę i prawda was wyswobodzi. Nie mówi nam, że zostaniemy wyzwoleni, gdy poznamy pewnych ludzi. Nie powinniśmy ulegać wpływowi innych. Strzeż się więc każdego mężczyzny czy kobiety, którzy chcieliby cię tak związać ze sobą, abyś musiał się zwracać do nich, szukając prawdy czy uwolnienia. Jeden z moich przyjaciół, kaznodzieja, opowiedział mi właśnie o takim przypadku. Pewnego dnia przyszedł do niego na rozmowę duszpasterską mężczyzna. Miał wątpliwości, czy podjąć pracę misyjną w Afryce, czy też nie. Opowiedział również o dotyczącym go proroctwie, które mówiło, że ma jechać i podjąć pracę misjonarza. Zwrócił się do mojego przyjaciela z pytaniem, czy w związku z tym powinien się tam udać. Zapytałem, co mu odpowiedział i wówczas usłyszałem: nie wiem, czy masz tam jechać, czy nie. Gdybyś jednak pojechał, radziłbym ci, abyś zabrał ze sobą tę osobę, która prorokowała na temat tego wyjazdu. Ponieważ sam nie słyszysz Boga, więc musi być zawsze z tobą ten, kto ten dar posiada, aby ci mógł powiedzieć, kiedy masz wracać do domu. Proroctwo powinno potwierdzać to, co Bóg oznajmił ci już wcześniej. Ono samo nie może stanowić dla ciebie polecenia, nie może także nigdy wprowadzać cię w zakłopotanie czy być powodem zmartwienia. A kto prorokuje, mówi do ludzi ku zbudowaniu i napomnieniu i pocieszeniu. Pierwszy list do Koryntian, czternasty rozdział, trzeci werset. Pozwól Bogu, aby kierował każdym twoim krokiem, kiedy idziesz z Nim, trzymając się Słowa Bożego, gdyż On powiedział, że Jego Słowo jest pochodnią twoich nóg i światłością twoich ścieżek. Psalm sto dziewiętnasty, werset sto piąty. Jezus powiedział, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Co jest prawdą? Słowo Twoje jest prawdą. Ewangelia Jana, siedemnasty rozdział, siedemnasty werset. Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ewangelia Jana, czternasty rozdział, szósty werset. Jezus jest więc żywą prawdą. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Możesz zostać uwolniony od strachu, demonicznej mocy, zwodniczych duchów, doktryn demonicznych, chorób i wszelkiej innej mocy nieprzyjaciela.
Poznanie przynosi moc Bożą. W księdze Ozeasza, czwartym rozdziale, szóstym wersecie czytamy: Lud mój ginie, gdyż brak mu poznania. Poznanie. Dzieci Boże są słabe z powodu braku poznania. Nie brakuje nam inspiracji, ale poznania, wiedzy. Musimy zdobywać wiedzę biblijną o tym, w czym mamy udział dzięki Jezusowi Chrystusowi. Brak tego poznania jest przyczyną wszelkich tragedii dzisiejszych czasów. Rodziny są rozbite, życie ludzi zrujnowane. Wielu ludzi cechuje obojętność, brak odpowiedzialności i niechęć do zgłębiania Słowa Bożego. Bóg stwierdza, że potrzebne ci są wiedza i poznanie. Jeśli posiądziesz wiedzę, będziesz miał moc działania przez Boga. Jeśli natomiast odrzucisz poznanie, to szatan pokona cię, a demony zawładną tobą dla własnych celów. Często Boży ludzie giną ze względu na brak poznania. Uratować może ich znajomość Słowa Bożego. Gdy poznają prawdę, ta ich wyzwoli. Przytaczam niżej słowa pani C. Nazum, przez którą Bóg zesłał wiele błogosławieństwa swemu Kościołowi. Mówi ona o swoim życiu, kiedy nie znała jeszcze prawdy i o tym, co się wydarzyło, gdy prawda ją uwolniła. To samo może uczynić Jezus dla ciebie. Oto jej słowa. Urodziłam się obciążona chorobą. Matka mówiła, że stale krzyczałam. Nigdy nie miałam prawdziwego dzieciństwa. Podczas gdy moi rówieśnicy biegali i bawili się, ja siedziałam, rozmawiając ze starszymi. Zanim mnie Pan uzdrowił, cierpiałam bardzo z powodu zaawansowanego reumatyzmu. Moje ramiona były tak zniekształcone, że nie mogłam nimi poruszać, a kolana tak sztywne, że nie mogłam ich wyprostować. Teraz ręce i nogi są zdrowe. Gdy podbiegam do autobusu, biodra niosą mnie tak lekko, jakbym była szesnastoletnią dziewczyną. Kiedyś moje serce biło czasami tak mocno, że zdawało się, iż chce wyskoczyć, a czasem wydawało mi się, że zupełnie zamiera. Kiedy indziej znów szamotało się w mej piersi i nie mogłam złapać oddechu. Odczuwałam często przeszywający ból. Teraz mogę wyjść na górę, nie czując w ogóle pracy serca. Zostałam całkowicie uwolniona od paraliżu lewej połowy ciała i mogę obecnie przejść pieszo kilkanaście kilometrów, nie odczuwając zmęczenia w dniu następnym. Pozbyłam się także stałego bólu głowy, gorączki oraz wyczerpania nerwowego. W okresie mojej młodości kilka razy uznawano mnie już za umarłą, a w czasie matury swoją pracę musiałam czytać na siedząco. Przez dwadzieścia siedem lat nigdy nie byłam wolna od bólu. Jak zaczarowana wpatrywałam się w zdrowo wyglądające twarze i z radością dałabym wszystko, co posiadałam, aby chociaż przez chwilę czuć się tak dobrze, jak otaczający mnie ludzie. Moje cierpienia sprawiały, że wolałam raczej umrzeć, niż żyć nadal w ten sposób. Byłam u najlepszych lekarzy, jakich zapewniały mi pieniądze, ale to, czego się od nich dowiadywałam, zamykało się w stwierdzeniu: w tym ciele wszystko jest chore. W walce o zdrowie organizm nie ma się na czym wesprzeć.
Ostatni mój lekarz był wybitnym specjalistą, któremu kilka razy udało się uratować ludzi od śmierci i przywrócić im zdrowie. Po długich, wnikliwych badaniach powiedział: ani medycyna, ani żaden z lekarzy pani nie pomoże. Przykro mi, że zmuszona byłam zwrócić się do Boga jako do mego lekarza, zamiast wybrać go dla niego samego. Ale jakże łaskawie mnie przyjął. Uleczył mnie tak, że teraz, mając już siedemdziesiąt jeden lat, wykonuję pracę trzech kobiet i nie pamiętam prawie, jak leżałam kiedyś złożona chorobą. Ze stanu całkowitej bezsilności przeszłam w posiadanie mocy Jezusa, od ciągłego bólu do ofiarowanego mi przez Niego zdrowia, od zmuszania się do jedzenia do wspaniałego apetytu. Katar zniszczył mi zmysł powonienia, ale teraz czuję delikatną woń kwiatów. Kiedyś zawsze nosiłam okulary, teraz biorę je do czytania, odkładając przy nawlekaniu igły. W chorobie straciłam całkowicie zmysł smaku. Sól i cukier smakowały jednakowo, jak piasek. A teraz jakże smakuje mi wszystko. Kiedyś straciłam prawie całkiem słuch, a odgłos czyichś kroków docierał do mnie tylko z najbliższej odległości. Teraz słyszę normalnie. Przez dwa lata prawie nie sypiałam, a teraz śpię jak niemowlę. Podczas gdy kiedyś nic mnie nie cieszyło, teraz przeżywam głęboką radość ze wszystkiego, co daje mi Bóg, ale przede wszystkim cieszę się Nim samym i moją z Nim społecznością. Prawdziwe, stare rzeczy przeminęły, a wszystko stało się nowe, bo wszystko jest od Boga. To wszystko stało się właśnie za Jego sprawą, więc niech za to będzie błogosławione Jego imię na zawsze. Mogę dodać, że przez ostatnie trzynaście lat pracowałam trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku z dwoma tylko krótkimi przerwami na wakacje i czuję się naprawdę dobrze. Gdy przypomnę sobie, jaka byłam niegdyś i pomyślę, jaka jestem teraz, sama nie mogę w to uwierzyć. Poznacie prawdę, a ona was wyzwoli. Jeśli kiedykolwiek ludzie powinni byli poznawać Słowo Boże, to nigdy tak, jak właśnie w czasach współczesnych. Poznanie Słowa Bożego jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodziło. Podobnie jak Nazym, możesz zostać uwolniony od tego wszystkiego, co cię dręczy, bo Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam i na wieki. On kocha cię, jest z tobą w tej chwili. Działa poprzez swoje słowo. Gdy będziesz je systematycznie czytał, prawdy Jego obietnic staną się dla ciebie żywe. Ciesz się więc wtedy zwycięstwem i raduj się z wyzwolenia. Padnij do nóg Jezusa, uwielbiając Go, że dał ci to, co było pragnieniem twego serca. Poznanie wielkiej, odkupiającej prawdy. Paweł także doceniał wielką potrzebę poznania i tak się modlił. Aby Bóg naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia ku poznaniu Jego i oświecił oczy serca waszego. List do Efezjan, pierwszy rozdział, wersety siedemnasty i osiemnasty.
Paweł modlił się, by Kościół posiadał poznanie Pana Jezusa Chrystusa, które daje Duch Święty. Jeśli nie mamy świadomości, kim jest Chrystus, świadomości tego, co dla nas uczynił i co zawarł Bóg w wielkim planie odkupienia, stajemy się łatwym łupem dla wroga. Ponieważ w Słowie Bożym czytamy: i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Powinniśmy więc ją odkrywać, poznawać, by wiedzieć, co zrobił dla nas Jezus Chrystus. W trzecim rozdziale Księgi Rodzaju powiedziano, że szatan przyszedł do Ewy, by ją kusić. Wraz z Adamem zjadła owoc i oboje popadli w grzech. Z tego powodu cała ludzkość została pogrążona w ciemności. Adam, który był panem tego świata, popadł w niewolę szatana. Bóg powiedział do szatana: wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Księga Rodzaju, trzeci rozdział, piętnasty werset. Powiedział więc, że przyjdzie człowiek, potomek kobiety, który zdepcze głowę, czyli odbierze koronę panowania szatana. Ustanowi również nieprzyjaźń między szatanem a kobietą. Dlatego właśnie szatan znienawidził wszystkie kobiety. We wszystkich krajach, gdzie włada szatan, ujarzmia się kobiety. Diabeł sprowadził je niemal do poziomu zwierząt, pozbawił przywilejów, znienawidził kobietę ze względu na jej potomka, Jezusa. Gdziekolwiek panuje szatan, kobiety są stale poniżane. Szatan znienawidził kobietę, bo właśnie kobieta wydała na świat zbawcze nasienie, Chrystusa. Gdziekolwiek uwielbiany i głoszony jest Jezus, tam płeć żeńska cieszy się poważaniem i uznaniem. Co oznaczają słowa zdeptać głowę? Odnosi się to do czasów, kiedy deptano głowy pokonanych królów. Rzucano króla na ziemię, stawiano prawą nogę na jego głowie i zdejmowano mu koronę. Stało się jednak tak, jak obiecał Bóg. Zesłał na świat potomka kobiety, któremu na imię Jezus. W bezpośredniej walce Jezus zwyciężył szatana Słowem Bożym. Jezus nie przyszedł na ziemię po to, by udowodnić, że jest Panem i zwycięzcą szatana. Zawsze był wszechmogącym, wszechpotężnym synem żyjącego Boga. Miał władzę, panował nad wszelkimi księstwami i zwierzchnościami. Biblia mówi nam, że to On stworzył księstwa, moce, współistniał z Ojcem od początku. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, wersety od pierwszego do trzeciego. Przyszedł więc, by uwidocznić klęskę szatana. Jezus, przyszedłszy na świat, był panem szatana, a wszystko, co zrobił na ziemi, zrobił dla ciebie i dla mnie. Jezus, żyjąc tutaj, zwyciężył szatana poprzez Słowo Boże. Na jego ataki odpowiadał stale: jest napisane, Ewangelia Łukasza, czwarty rozdział, czwarty werset. Gdy znalazł się w obliczu szatana, swoim słowem wyganiał duchy demoniczne. Ewangelia Marka, dziewiąty rozdział, dwudziesty piąty werset. Jezus mówił: idź precz ode mnie, szatanie, co oznaczało zniknij, odejdź ode mnie. I szatan natychmiast go opuszczał, bo był mu posłuszny. Ewangelia Łukasza, czwarty rozdział, trzynasty werset.
Gdy Jezus powiedział: kobieto, jesteś uwolniona od swojej choroby, to demon natychmiast pierzchał. Ewangelia Łukasza, trzynasty rozdział, dwunasty werset. Uzdrawiał także ślepych. Został posłany, aby zwiastować dobrą nowinę, a ślepym dać przejrzenie. Ewangelia Łukasza, czwarty rozdział, osiemnasty werset. Jezus panował nad szatanem całkowicie. Oto dlaczego jest obrazem tego, czym dzięki sprawiedliwości Bożej jest nowe stworzenie. Także i my nie powinniśmy tolerować demonów, ich ataków przejawiających się w udrękach naszych myśli i ciał. Jezus, który panował nad szatanem, jest dla nas przykładem. Wziął na siebie nasze grzechy, choroby, przekleństwo, jakie na nas ciążyło, a także naszą śmierć. Księga Izajasza, pięćdziesiąty trzeci rozdział, piąty werset. To wszystko przejął z naszego ciała, umysłu i ducha. Zgodził się za nas na śmierć duchową. Zszedł do ciemnych regionów duchowego świata i odkupił nas, zwyciężając szatana. Zmartwychwstał jako zwycięzca. Miliony chrześcijan drżą dziś przed szatanem i jego demonicznymi mocami, ale przez poznanie prawdy mogą zostać uwolnieni. Nie posiadamy pełnej wiedzy o tym, co się wydarzyło, gdy Jezus opuścił ziemię i z naszymi grzechami, chorobami, przekleństwami wszedł w otchłań piekła. Tylko krótki urywek Bożego Słowa odsłania nam część tej tajemnicy. Dlatego Pismo mówi, wstąpiwszy do góry, wziął z niewoli jeńców, rozdał ludziom dary. Słowo zaś wstąpił, cóż oznacza, jeśli nie to, że również zstąpił do niższych części ziemi. Ten, który zstąpił, jest i tym, który wstąpił ponad wszystkie niebiosa, aby wszystko napełnić. List do Efezjan, czwarty rozdział, wersety od ósmego do dziesiątego. Jezus zstąpił w głąb ziemi i wziął do niewoli jeńców. Poprowadził więc pokonanych, pobitych wrogów. W liście do Kolosan czytamy o rozbrojeniu zwierzchności i władz, o tym, że jawnie wystawił je na pokaz, odniósłszy w krzyżu tryumf nad nimi. List do Kolosan, drugi rozdział, piętnasty werset. Rozproszył je, obnażył i rozbroił. W tamtych czasach, zgodnie z kulturą wschodu, gdy jakiś wódz zwyciężył króla wrogiego królestwa, zakuwał pokonanego w łańcuchy. Za królem podążał wtedy długi rząd pozostałych jeńców skutych łańcuchami. Zwycięski wódz prowadził ich szeregi do swego kraju. Wszyscy zwyciężeni byli spętani. Wódz prowadził króla z jego zwyciężonymi generałami, oficerami i żołnierzami. W ten sposób manifestował przed swoim władcą odniesione nad wrogami zwycięstwo. Przejmował równocześnie uzbrojenie zwyciężonych i z dumą chwalił się tym łupem. Tak samo Jezus jest wodzem zbawienia. List do Hebrajczyków, drugi rozdział, dziesiąty werset. Biblia mówi nam, że Jezus wiódł pojmanych więźniów, jeńców pokonanego wroga, list do Efezjan, czwarty rozdział, ósmy werset, rozbroił zwierzchności i władze, wystawiając je na publiczne widowisko. List do Kolosan, drugi rozdział, piętnasty werset.